Jesteśmy w klubie Zero na parkingu w Częstochowie. Yy, Za nami koncert ponad dwugodzinny zespołu Alcoholica, cover bandu kultowej Metalliki. Yy, Na wstępie powiedzcie, czy zawsze dajecie takie koncerty, bo dzisiaj jak dla mnie atmosfera była niesamowita. Bo wyglądaliście w pewnym momencie, jakbyście w ogóle dzisiaj nie chcieli skończyć, jakbyście chcieli całą noc grać. Jak to wygląda yy, normalnie na waszych koncertach?
Normalnie to wygląda tak, że gramy jeszcze jeden numer. <laughs> A dzisiaj, dzisiaj wyszło, no zagraliśmy dwadzieścia trzy numery, co jest e, takim standardem, jeżeli chodzi o nasze koncerty. I no w sumie no, dobrze się bawimy, jeżeli publiczność też pozytywnie reaguje na to, co się dzieje na koncercie i, i atmosfera udziela nam się również, no to, to wtedy nawet nie czuć, że gramy tyle, tyle czasu. A druga rzecz jest taka, że no Metallica znana jest z tego, że no, gra siedemnaście kawałków. I powiedzmy, że no, grając ich numery musimy, musimy coś zmienić, przynajmniej jeżeli chodzi o, o nawet ilość kawałków, ilość, ilość tych piosenek zagranych, no wybieramy z, na dzień dzisiejszy setlistę z trzydziestu kilku, które mamy przygotowane. No i właściwie ciężko jest czegoś nie zagrać, coś pominąć, bo zawsze każdemu jest burza mózgów. Tem, temu się podoba to, temu to. No Metallica ma naprawdę mnóstwo fajnych, fajnych numerów. Przede wszystkim no, każdy, każdy fan Metalliki szanujący się ma jakiś ulubiony, ulubiony zestaw i to musi być, czy nam się to podoba, czy nie. A później już, już sobie wybieramy. Tak jak mówię, dzisiaj była taka energetyczna atmosfera, że, że nawet nie, nie myśleliśmy o tym, że, że wręcz szkoda, że się skończył koncert, bo, bo naprawdę przeleciało to dzisiaj bardzo, bardzo szybko. I, no i oby tak, oby tak częściej. No, zdarza nam się, że tak, tak się ludzie bawią. No Metallica to jest wielka, wielki zespół, wielka nazwa, firma wręcz, więc e, mamy ułatwione zadanie, bo przyjeżdżamy z gotowym materiałem i e, Tutaliką, ponieważ tak w latach osiemdziesiątych mówiono na Metallikę, Alkoholika Metallica z racji tego, że imprezowali sporo. No jest Alkoholika kanadyjska, jest węgierska. Nie chodziło nam o to, żeby była nazwa jakaś mega oryginalna, tylko o to właśnie, żeby fanom Metalliki kojarzyła się ta nazwa z muzyką, którą gramy, więc no stąd ten, ten pomysł, a, a tyle, tyle, że nie piszemy się przez K, bo kiedyś, nawet był kiedyś zespół Alkoholika, który pisał się tak z Polska przez dwa razy K, nie przez C. No i tyle. I, i tak jak mówię, no nie chodziło nam o to, żeby być mega oryginalnymi, tylko chodziło nam o to, żeby, żeby ludzie Czytając plakat, czy tam jakąś informację Alkoholika, no wiedzieli, że, że chodzi nam o to, żeby nawiązać do, do, do tego, co robi Metallica, jak ich kiedyś określali. No, nazwa mogła być inna, no, są coverbandy, które mają nazwę, nie wiem, Battery i tak dalej, od, od, od tytułów piosenek, natomiast Alkoholika, no tak, no też nie ukrywam, no zespół powstał na, no, w knajpie przy piwie, więc tak jakoś to się wszystko ładnie zazębiło. <laughs>
No właśnie, już znamy genezę nazwy. Yy, chciałem teraz zapytać, dlaczego właśnie cover band? Dlaczego nie chcieliście, nie wiem, powst- yy, założyć zespołu ze swoimi autorskimi kawałkami, tylko akurat yy, grać tylko i wyłącznie kawałki Metalliki?
No akurat tak się złożyło, że ja miałem swój zespół, który się rozpadł z racji tego, że tam ludzie, no jak to bywa w czasach szkolnych, powyjeżdżali na studia i tak dalej. No i przez parę lat siedziałem w domu, gitara, sprzęt, wszystko leżało, no i tak człowiek jak kiedyś zaczął, no to łatwo, łatwo do tego, albo inaczej, trudno się z tym rozstać na stałe, więc no pomysł się zrodził na zasadzie takiej właśnie, jak już wspominałem, siedzieliśmy na piwie z pierwszym, bo skład, który jest teraz akurat to już jest tam trzeci właściwie, a ten pierwszy, taka alkoholika z krwi i kości, to sobie e, chłopaki za bardzo nazwę do <laughs> serca wzięli, więc po prostu w pewnym momencie trzeba było, trzeba było się jakoś tam rozstać. Natomiast y, pomysł był prosty. Spotkałem człowieka, który, który grał na perkusji i było pytanie, grasz? Gram. Lubisz Metallikę? Lubię. Pogramy Metallikę? Pogramy. No i to było, ja kocham ten zespół, uwielbiam e, grać ich, ich muzykę. No i to było dla mnie bardzo prosta decyzja, a nie robimy swoich numerów, bo po pierwsze, no nie da się z tego żyć, więc wszyscy pracujemy. Spotykamy się na próbach naprawdę bardzo rzadko, coś tam każdy przygotowuje w domu i właściwie te koncerty to są i próby, i taki, i, i taki moment, w którym możemy naprawdę razem pograć, no i ciężko nam się zebrać, żeby coś swojego stworzyć, no bo to wymaga czasu, żeby to przygotować. Nastawiliśmy się na granie Metalliki i widać, że w Polsce jest na to zapotrzebowanie. Widać po ludziach, którzy chodzą, nawet jeżeli koncert nam średnio wyjdzie, że ludzie widzą wpadki, bo no, zdarzają nam się często. Nie ma co ukrywać, no jest to muzyka na żywo, mimo szczerych chęci duch ochoczy, ciało nie, nie nadąża. <laughs>
To dzisiaj możecie być zadowoleni jak najbardziej z siebie. Myślę, że nawet James Hetfield z, z, z ekipą mógłby być dumny z was.
No, no dzisiaj właśnie, dzisiaj było tak właśnie średniawo, jeżeli o to chodzi, natomiast ludzie entuzjazmem swoim po prostu nie pozwolili nam odczuć, że coś jest nie tak. I, i fajne to jest, że, że nie kończy się koncert wytykaniem palca, bo tam, choć zdarzają się ludzie, że siedzą i na przykład siedzi gość przez cały koncert i patrzy na gitarzystę Marcina naszego i mówi, ty tam w minucie drugiej i trzydziestej szóstej sekundzie tam nie zagrałeś jednej nuty, nie?
No, ma prawo tak mówić, no my decydując się na granie Metalliki, no wiemy, z czym się mierzymy, nie? Mamy, mamy swoich, w cudzysłowie mówiąc, fanów, czyli ludzi, którzy nas wspierają i, i, i chętnie jeżdżą na koncerty i mamy, i znamy ludzi, którzy po prostu nie potrafią zrozumieć tej, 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 tej całej fascynacji, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, e, e, naszą, naszym zespołem, ludzi, którzy chodzą, bo, bo co to za twór w ogóle, nie?
No nie można też grać dokładnie tak jak na, na płytach, bo wtedy ten koncert to by było sztuczne, to jest zabawa, a, a nie jakieś tam.
A to jest, no, no to jest co, co innego, nie? No wiadomo, że Metallice też się zdarzają wpadki, ale to jest,
Jak każdemu zespołowi.
No dokładnie.
ale to jest Metallica, nie? Tam się ludzie śmieją, tam wiedzą każdy moment, tam James pomyli tekst i tak dalej i to nie jest, to nie jest straszne, to jest fajne, a, a jak my, nam się coś tam nie powiedzie, no to już niestety, ale, ale musimy się zliczyć z tym, że ktoś przychodzi, ktoś tam płaci za bilet, to jest też godne podkreślenia, że się ludziom chce chodzić, no. I teraz wracamy do tego, czemu nie gramy swojej muzyki, bo no koledzy też grali w różnych zespołach i teraz to wygląda w ten sposób, że są koncerty, gdzie przychodzi po parę osób, po pięć, sześć, dziesięć osób. Jak mamy coś takiego, przez coś takiego przechodzić, to wolimy grać Metallikę, przy której się bardzo dobrze bawimy. Powiem szczerze, no mamy pewną publikę, bo, bo ludzie wiedzą, na co przychodzą, nie?
Każdy fan Metalliki ma swój ulubiony kawałek, swoją ulubioną płytę. Ja osobiście uważam, że najlepsza płyta Metalliki to jest Master of Puppets. Zresztą kawałek Master of Puppets dzisiaj był wywoływany przez połowę koncertu. Jak, jaki według ciebie jest najlepszy album Metalliki? I czy zgodzisz się, że po czarnym albumie jednak Metallica trochę już nie gra tak, jak grała na początku?
Mój ulubiony album i, i w ogóle kawałek, na którym, z którego zaczęła się cała ta przygoda z Metallicą, to jest One. Trudno mi powiedzieć, który jest słabszy, który jest lepszy. Natomiast na pewno czarny album wyniósł, wyniósł Metallicę na taki poziom, do którego no, sami sobie podnieśli tak wysoko poprzeczkę, że później to już mogło być tylko gorzej. Aczkolwiek niekoniecznie oni mają tyle pary sobie i, i ochoty, że każdy następny album może być albo mega przebojem, albo no nie ukrywam, że najsłabszy jak dla mnie jest Saint Anger. No trochę no, no, rozpisywali się nie, nie tacy specjaliści na ten temat, więc nie będę nic mówił. Natomiast y, myślę, że oni mogą robić co chcą. I o to, o to, o to właśnie chodzi, że czegokolwiek by się Metallica nie dotknęła, to się zamienia w złoto i właściwie mają rzeszę fanów i parę osób się może na nich obrazi za ten czy tamten album. Sami mają świadomość tego, że nagrali wybitne płyty. No, chyba nie tylko Metallica, no Megadeth też bardzo lubię i każda płyta po tych z lat dziewięćdziesiątych jest moim zdaniem słabsza i myślę, że to taka tendencja tych zespołów, które już grają na rynku masę lat, że, że no, te pomysły jednak No wyczerpuje się, wyczerpuje się ten zasób riffów Metallica, myślę, po tych trzech pierwszych albumach, zwłaszcza no Ride the Lightning, Kill 'Em All, no Load, Reload. Dzisiaj graliśmy parę numerów z tych płyt, no Fuel czy, czy, czy Memory Remains, na którym ludzie śpiewają. Na naszym koncercie dzisiaj ludzie śpiewali, że ja miałem ciarki na rękach, a co dopiero na, na koncercie, gdzie jest ileś dziesiąt tysięcy ludzi, przypuszczam, że oni, że oni mają świadomość tego, że te płyty, mimo tego, że jest tam numerów sporo, których no, ja też nie słucham, są na Load czy na, na Reload jest tam taki zestaw obowiązkowy, a reszta to jest tak, jak dobrze pójdzie, to się posłucha, nie? Natomiast no, nie gramy Nothing Else Matters na koncertach, a to, to teoretycznie powinno być. No, a nie gramy tego, bo, bo trzeba to umieć zagrać i musi być atmosfera naprawdę i, i myślę, że głos Jamesa jest jedyny do tego numeru, czy to czy ostatnio Shakira się za to wzięła, czy ktokolwiek. No nie, no James to zrobi najlepiej. Pewnie nam się zdarzy to kiedyś zagrać, no bo to trzeba. Teraz będziemy świadkami wykonania całej czarnej płyty, nie? Na koncertach w Warszawie, no jeszcze się wybieramy do Pragi. E, też, także no jesteśmy sami ciekawi jak to, jak to, ale cokolwiek by się nie działo, jakkolwiek by tego nie zrobili, na pewno z wypiekami na twarzy wyjdę z koncertu i, i będę go miał długo w głowie. To jest któryś tam z kolei i, i w sumie każdy jest, każdy jest wyjątkowy. No i fajni ludzie jeżdżą, ludzie tak samo z Polski, masę ludzi do Pragi się wybiera, z Overkilla, z fanklubu Metalliki. I to też, to też widać po tych ludziach, że to są fani na lata, nie? To, to nie jest przypadkowo, to nie jest tak, są zespoły, których się słucha, bo wydali fajną płytę, a potem już dalej nie. Ja myślę, że Metallica albo się kocha, albo się, albo się nie kocha.
Zatem udanych koncertów w Warszawie, w Pradze, Metalliki i dziękuję raz jeszcze w imieniu, myślę, wszystkich, którzy tutaj dzisiaj byli za dzisiejszy koncert w Częstochowie i obyśmy się jeszcze spotkali w naszym mieście.
Dzięki. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że tutaj graliśmy tu już dwa razy, dzisiaj był trzeci. E, jeszcze w klubie Tramwaj, no nie mamy miłych wspomnień, jakoś tak miejsce nam nie służyło, właśnie było mało ludzi też i jakoś tak organizacja trochę szwankowała. Dzisiaj jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni i, i mam nadzieję, że, że, że się tu spotkamy i będziemy mogli powiedzieć, że dobrze się tu czujemy i ludzie się dobrze czują z nami. Dzięki wielkie.